Dzień dobry. Co my tu mamy? Mamy okulary damskie, dość tanie, ale światła, soczewki są też tanie. Wykonanie też tanie. Dlatego w pewnej chwili pewnej pani odkręciło się, śrubka się odkręciła i wypadło szkiełko na szczęście drewnianą podłogę, czy tam powiedzmy panelową. Że stało się to z jednej strony, więc pomyślałem, że z drugiej strony trzeba będzie też dokręcić. I przy pierwszej próbie wykręcenia okazało się, że to się prawie samo wykręciło. Śrubki nie zabezpieczono w zasadzie niczym, więc trzeba było podjąć działania profilaktyczne celem przyszłego samoodkręcenia się, czy niemożliwości samoodkręcenia się. Do tego celu posłuży znany preparat, klej do gwintów firmy znanej. Trzymam to głową w dół. Dlaczego? Dlatego, że po prostu jak to tak sobie leży tygodniami, miesiącami nieużywany, to po prostu spływa część tego preparatu na dół i w momencie wyciśnięcia, tak jak tutaj, preparat jest odpowiednio konsystencjalny, gęsty i nie robi nam większych problemów. No, za dużo go nabrałem, ale dla celów poglądowych jest to klej, a nie sam jakiś rozcieńczalnik. Aplikować to będę prawdopodobnie przy pomocy takiego patyczka bezpośrednio na gwint śrubki albo przy pomocy takiego narzędzia prostego dentystycznego. Jeszcze nie wiem, zobaczę, jak to w praniu będzie wyglądało. Do dokręcenia Śrubek posłużę się znakomitym, jeszcze dawniej radzieckim śrubokrętem, którego średnicę uchwytu poszerzyłem, powiększyłem nawiniętą taśmą. Pierwsze, żeby przy innych pracach zwiększyć moment, a jednocześnie moment obrotowy, a jednocześnie zmniejszyć nacisk czy ścisk palcami tego tutaj, tego trzonu, a przez co jest mniejsze, może inaczej, jest lepsza kontrola tego wszystkiego, bo jeśli się używa dużych sił, jakichś tam momentów ściskających, to zaczyna to wszystko nam pływać w sensie kontroli i może się okazać, że coś nam wyskoczy. Śrubka znajdzie się w pewnej chwili pod sufitem. My zostaniemy w ciemnej dolinie naszych prób ratowania sprawy. Chcę to tak zrobić, żeby było widać do kamery, co ja robię w ogóle. No i właśnie troszeczkę mnie zastanawia, bo gdyby śrubka była z tej strony po prostu, gdybym trzymał, to by się fajnie zakręciło. A to jest tak skonstruowane właśnie, pewnie ktoś się mocno starał, żeby to tak właśnie było skonstruowane. Ja spróbuję już pokryć ten gwincik. Bliżej może. Oj, nie to posmarowałem, a to się umyje zawias. Tak to jest, jak się patrzy jednocześnie w ekran nagrywającego ten cały proceder telefonu, a z drugiej strony chce się tutaj coś robić precyzyjnego. No ale udało mi się, zdaje się, udało mi się. I spróbuję to teraz wszystko razem skręcić. Jak zwykle przy takich pracach, gdzie są trzy zmienne jakieś mechaniczno-konstrukcyjne. Brakuje tak zwanej trzeciej ręki, ponieważ w fabrykach stosuje się bardzo często tak zwane oprzyrządowanie montażowe, choćby w postaci czegoś takiego, co by trzymało w ogóle te okulary. No my niestety, nie wiem, czy to widać, może tak, może nie, nie wiem. Jesteśmy zdani na siebie. Zdaje się, że śrubka już dotyka tam gwintu, więc będę starał się ją dokręcić znanym, niedocenionym, radzieckim, artefaktycznym śrubokrętem. Akurat. Akurat komuś by się wydawało, że to się uda, a to się akurat nie chce udać, ponieważ należałoby to tak ścisnąć mocno, żeby to zeszło się razem <laughs> i żeby niepotrzebny nam był śrubokręt. No i wtedy po co by nam było dokręcać? Spróbujemy. No zobaczymy, na ile nam się to uda zrobić przy tym ujęciu nieprzerwanym telefonu. Teraz zaczynam sobie pluć w moją nieprzestrzyżoną brodę. Dlaczego wpadłem na pomysł, żeby drugie odkręcić? No bo myślę sobie, co tam od razu odkręcę, nie? Odkręcę, żeby od razu zrobić dwie. Coś mi się wydaje, już 8 minuta 30 sekund minęło, że guzik z tego będzie przynajmniej przy tym jednym ujęciu. Więc prawdopodobnie będę musiał zastosować tutaj inne, bardziej drastyczne metody, wobec czego wyłączę ten film, a później ewentualnie będę kontynuował.